Wszystko rozgrywają jak na razie zawodnicy Lycans, chociaż już widzimy ich pomysł. Tutaj będzie próba ataku na bombsite A, też próba trójkowego wejścia od środka, no ale na to akurat nie chcą pozwolić snax oraz Innocent. Na razie to Innocent dało sobie znać w okienku, tymczasem już pierwsza eliminacja za nami, ale to Lykanie mają przewagę. Teraz jeszcze kłopoty strzeleckie Innocenta, kylar jednak z dwoma, trzema trafieniami i w tym momencie Freo musi to ratować, ale naprawdę świetnie rozpoczął. Tyle, że nie ma pojęcia, że i Demo był w tym samym miejscu, co przed chwilą kylar. No ale też Demo ma mnóstwo czasu, dopiero bomba niedawno była podłożona. Także tutaj zawodnik Anonymo cały czas ze sporą szansą, chociaż nie ma ani smoka, ani defa. Freo zaczyna to sprawdzać. No teraz znowu tylko zmyłka, Demo niewcelowany, ale Freo tego nie wykorzystuje. To naprawdę była dobra szansa, chociaż na czas, popatrzmy, pełen spokój zawodnika The Lycans i Demo, mimo że zgarnia tego fraga, to jednak to The Lycans z Kylarem. Chociaż teraz podejście pod rampę, tutaj na blisko przygotowany Innocent, do tego I M D. I oczywiście to są tylko digle po stronie Anonymo u tych zawodników. Ale jednak to może być zabójcze, chociaż Innocent wychyla z tym smokiem. No to był darmowy frag dla Noisa. I w tym momencie mamy wyrównanie, no ale trzeba sprawdzić pozycję przy drewnie. O tym nie zapomina Łukasz, chociaż wydawało się, że jednak I M D będzie w stanie tego fraga zgarnąć. Ale nic z tych rzeczy. W tym momencie The Lycans już podłożyło bombę. I do tego cały czas ta przewaga liczebna jest po ich stronie. Czterech na trzech. Oczywiście snax ma ten karabin, ma tego defa, no ale czy jemu w ogóle uda się wydostać się z tego łącznika? Bo Noise dobrze wcelowany, a mimo wszystko zawodnik The Lycans przegrywa to starcie. Snax z kolejną eliminacją i teraz Anonymo może ruszać, chociaż Lipton na dobrej pozycji. Snax już pada na ziemię, tego czasu jest bardzo mało. Kylar i Demo nawet nie mają tego defa podniesionego, więc ta bomba musi być rozbrajana, ale Lipton od środka, chociaż tutaj Demo fantastycznie.
A nie zdziwię się, jeżeli zawodnik Lycans no liczył na to, że na razie tego snajpera nie będzie, chociaż Lipton fraga zgarnia. Złapany snax. No i trzeba przyznać, że na razie Lipton prezentuje się z bardzo dobrej strony. No niemniej jednak Anonymo bardzo mocno chce to skontrować od strony środka. Nieprzyjemny nade. I mamy jakże przyjemny rewanż dla drużyny Anonymo.
No ale przynajmniej te rundy niektóre wyglądają na razie tak, jakby tej walki faktycznie nam nie brakowało, ale kylar teraz bardzo ładne wejście. Co prawda od razu pojawił się rewanż od Noisa i na bombsite B przez chwilę Anonymo nie miało defensywy. Ale tutaj jeszcze odważnie Innocent, chociaż to była dobra decyzja, bo Noise gubił ładunek. I w tym momencie wszystko w rękach Łukasza. Dużo czasu, bo jeszcze minuta, no ale słabo to wygląda. Anonymo po prostu pozwala sobie na sporo. No to skrócenie pozycji naprawdę zadziałało. Raz, że kylar, a za chwilę jeszcze Innocent.
No Łukasz osamotniony, sytuacja dla niego niezwykle nieprzyjemna. Dwójka rywali była w stanie idealnie się synchronizować. I zobaczmy też, że ostatni smoke został tak naprawdę u wierzba. Sami zawodnicy Lycans całkowicie zmieniają swój plan na grę. Wydawało się, że będzie opcja podejścia właśnie pod ten bombsite mniejszy. Jest decyzja o samej rotacji. Pytanie, co dalej.
No teraz taka dużo spokojniejsza ta runda, bo w tej ostatniej mieliśmy to szybkie domykanie bombsite'u A. No ale bez Łukasza Lycanom będzie ciężko. Teraz jeszcze dobry timing Innocenta. Wychyla akurat wtedy, gdy Noise sprawdzał okienko. Także już pięć na trzech, dwadzieścia sekund na zegarze. I The Lycans próbuje swojego szczęścia przy bombsite A. No ale z taką pozycją I M D to się nie może udać. Teraz jeszcze kolejna eliminacja od niego. Naprawdę bardzo ładnie. Bombsite'u B. Dwóch panów przy rampie po to, żeby tworzyć jakąś zmyłkę, ale I M D będzie chciał to skontrować. Ten ustawiony bardzo głęboko i proszę bardzo, od razu I M D zgarnia tego fraga. Teraz jeszcze mocno obija Freo. I pytanie, jak zachowa się Demo i snax. Oni czekają, chociaż snax nie trafia. Demo jednak z jedną eliminacją. Teraz jeszcze Killer jako wsparcie. I The Lycans już przeczytane, już dokładnie wiedzą, co się dzieje. Przewaga trzech na jednego, a Freo nie jest żadną niespodzianką, bo on już...
Tego C S-a, który mógłby być kontrą na Anonymo. Oni decydują się, by grać w grę rywala, której niestety, ale wypadają zdecydowanie słabiej. Nie ma tego spokoju, nie ma wymuszania błędów na rywalu związanych z brakiem cierpliwości. No zobaczmy, minuta dwadzieścia, już trzy osoby dość mocno oberwały, jedna nawet straciła życie, jeżeli chodzi właśnie o graczy Lycans. No ale poczekajmy, bo chyba faktycznie jakaś zmiana tempa. Możliwe, że w końcu będzie miała miejsce. No ale snax dojeżdża pozycję Freo, doskonale wie, gdzie jest rywal. Nie, snax naprawdę pozwala sobie na taką akcję, ależ bolesne to było dla samego Freo i dla Lycans, którzy nie mają właśnie domykania od strony domku A.
No ale to było dosyć zastanawiające, bo tam przecież poleciał błyskowy bodajże od Innocenta ze schodów. Będzie też takie mocne, czy faktycznie też przejadą się, być może w końcówce tego spotkania po przeciwniku. Ja tutaj kibicuję ekipie The Lycans, żeby jeszcze powalczyli, żeby jeszcze pokazali się z dobrej strony, ale I M D, trener Anonymo, naprawdę sobie świetnie radzi i po prostu pokazuje, że on jest nie tylko trenerem, ale też entryfragerem.
I On jest mocarny, wychodzi z Diglem i z Kevem, robiąc różnicę dla swojej ekipy, ale jeszcze nie wiadomo, czy uda się wygrać, bo jest pułapka od drużyny Lycans. Noise zostaje sam. Wiemy, że potrafi pięknie pestkować swoich rywali, no ale jednak teraz musi ugrać klacza.
Zobaczmy, czy uda się to zrobić. Musi być walka do końca, ale i snax, i Innocent, oni akurat cały czas po sto H P i na razie nie wychylają zawodnicy Anonymo.
No i spodziewa się przeciwnika po lewej stronie, tutaj czysto, no ale Innocent wychyla w dobrym momencie. Dajmy jeszcze szansę Lycanom, może jeszcze czymś się zaskoczą. Chociaż I M D próbuje tutaj jako pierwszy, no znowu wcześniej z Diglem, chociaż nie no, teraz to Demo przyjmuje pozycję. I proszę bardzo, od razu szuka kolejnej eliminacji. Noise z rewanżem, tam za smoka wychyla się jeszcze Lipton, ten z jednym fragiem, Freo także. I to jest dwóch na dwóch, spore zamieszanie, ale kylar i I M D mocno poobijani. I to cały czas daje szansę Freo, tym bardziej teraz, bo ten wyrównuje. No ale kylar świetnie strzela w tym meczu, dziewiętnaście fragów do tej pory. Zobaczymy, czy to będzie końcówka, czy to będzie ta ostatnia akcja. Jeszcze Mołotow, ale to nie było nawet potrzebne. Kylar to kończy i Anonym.
I w żaden sposób nie biorą tego pod uwagę w swoich decyzjach na mapie Inferno.
No teraz sama decyzja dobra, ponieważ to jest wejście tylko na jedną osobę na bombsite B. Freo już mocno poobijany i nawet nie dorzucił tego smoka. On sobie zdawał sprawę z tego, że ten smoke już w niczym nie pomoże. Teraz trzeba będzie czekać na wsparcie kolegów, no ale ci są bardzo daleko, bo trzech z nich na środku. Próbuje teraz jeszcze podejść Łukasz, ale na razie to są spore obrażenia zadane jednak przez zawodników Anonymo i kylar już zgarnia pierwszą eliminację na tej mapie. Trafiony Łukasz, teraz jeszcze snax. On już tutaj wie, że będzie za chwilę sporo do roboty, właśnie od pleców. Rywale na razie bez jakiegoś konkretnego podejścia, ale teraz trzeba się wychylić, ale snax tego nie ułatwia. Ten chowa się do bombsite'u, a kylar w międzyczasie łapie Freo. No ale teraz rewanż od Liptona. Wierzba też daje o sobie znać, kolejny frag od niego i Demo zostaje sam, ale ten jeszcze wychyla w dobrym momencie. Noise jednak się rewanżuje, tyle że ani Noise, ani Wierzba nie mają defa. No ale The Lycans teraz rozgrywa pierwszego fulla, więc tej agresji chyba aż tyle nie będzie. Jest snajperka i na razie wymiana granatów tutaj pod bombsite'em B. snax jako jedyny z makiem, także jest chętny, żeby wejść jako pierwszy. No ale bomba jeszcze daleko. Tutaj Anonymo może właściwie powalczyć na dwóch bombsite'ach naraz, a I M D właśnie wchodzi na B. To jest kolejny headshot od niego. No i to jest to, o czym mówiłem. Czy I M D tak będzie grał? Czy będzie atakował?
O matko!
Co robi trener Anonymo? No nie wierzę. Nawet jeżeli on nie będzie tym piątym graczem, to patrząc na to, co on wyprawia, trzeba się zastanowić nad jakąś podwyżką.
Na B. Swobodnie gdzieś tego kontaktu cały czas mogą szukać zawodnicy ekipy atakujący. Atakującej oczywiście. Sam Lipton, mimo że mocno poobijany, jeszcze pozostaje przy życiu, no ale finalnie dopalony przez Snaxa. Odrzucenie też zapalającego przez rywala. No i kylar osamotniony w domku, chociaż pytanie, jak się zgra z Demo. Tam dwójkowa ustawka, ale kylar! Mocarnie tutaj załatwił wierzbę. Wiadomo, że tylko jeden rywal jest w tym momencie pod bombsite'em, a stąd Anonymo podejmuje szybciutko decyzję. Oj, jednak wkradła się dość duża niedokładność. Też, że snax przeczuwał, że coś się w tym miejscu dzieje, no ale nie dogadał się z kolegą z drużyny. I M D wiemy, że otwierać potrafi. Pytanie, czy też potrafi kończyć. No tym razem nam tego nie zaprezentował.
Trzeba to troszeczkę zwolnią, żeby jednak wykończyć rundę.
No ale może The Lycans znajdzie odpowiedź i Wierzba teraz dobrze rozpoczyna. Podsadzka na środku i od razu snajper zgarnia tę pierwszą eliminację. Mimo że Demo go trochę poobijał, to jednak mamy przewagę. Teraz I M D to wyrównuje, no pod tym bombsite'em B czuje się jak ryba w wodzie. To jest niesamowite. Kylar, on cały czas gra bardzo ładnie. No jestem pod wrażeniem. Tam na swoich pozycjach Anonymo po prostu musi tego fraga zgarnąć.
No ale teraz Noise stara się zrobić różnicę. Dwie eliminacje zgarnięte teraz na jego nieszczęście. Snax ma jeszcze tego Mołotowa. Niemniej jednak Noise robi kolosalną różnicę. No i wiadomo, że kylar dawno temu był bliżej bombsite'u, a no sam już się ujawnia. No jest umiejętnie stara się to wszystko rozgrywać na czas. No Nejdzik wiemy, że zrobiłby tu sporą różnicę. No ale co ciekawe, kylar stara się wymusić rotację na rywalu przede wszystkim od strony pleców, dorzucony kolejny z błyskowych. No i kylar, który wcale łatwego zadania nie ma, szczególnie, że Noise raczej do samego końca mogłoby się wydawać, że nie będzie chciał się wychylać. Ten gdzieś tego kontaktu szuka totalnie niepotrzebnie moim zdaniem, co ułatwi znacząco Kylarowi zadanie. Co ciekawe, Wierzba mając snajperkę. Obawia się kylaro, nawet nie oddając strzału i kylar ma sytuację jeden na jednego. Spodziewa się, że Łukasz może być od strony banana. Jeszcze zmyłka i kylar to wygrywa! Dzisiaj Anonymo jest nie do powstrzymania!
Nieprawda.
Jeden ze snajperów i teraz nie trzeba dalej walczyć. Można się spokojnie wycofać i szukać tego kontaktu później. Jedna ze snajperek działa, bardzo fajny pomysł. Wierzba, ale w ogóle I M D już jest w B S-ie. Łukasz jednak to wszystko ratuje i pytanie, czy to nie jest ten moment, w którym Anonymo w końcu przesadzi.
Ale spokojnie, jeszcze tutaj można to uratować. Tym bardziej, że Łukasz oddaje swoje życie. I proszę bardzo, czterech na dwóch, snax wszystko wyrównuje. Mamy teraz dwóch na dwóch, ale na plecach jest Lipton. Świetna decyzja, bo Innocent niósł bombę, więc snax nie ma teraz tego łatwego zadania, chociaż ten bardzo szybko chce to rozwiązać, ale Lipton nie odpuszcza, więc Anonymo to myślę, że może trzymać kciuki za tych, którzy tego potrzebują, którzy na pewno chcieliby tego wsparcia, na jakie nie zasługują być może. A teraz dobry początek od Noise'a, ale Demo już się rewanżuje na Liptonie, a co ciekawe, Noise cały czas gra na blisko i to może być niespodzianka, ale na pewno nie dla Kylara. No i co się dzieje? Pod bombsite'em B już nie ma defensywy. No tak to nie powinno wyglądać.
No niestety, gracze Lycans boję się, że już po prostu chcą jak najszybciej ten mecz zakończyć.
Tak to wygląda.
Dla nich jest to bardzo bolesne spotkanie, bo to jest taktyczna zmyłka.
O, a bomba na A swoją drogą, nawet nie widziałem.
Pytanie też, kiedy Lycans dowie się, że Paka jest jeszcze w drugim miejscu.
A snax nie wie o dwóch rywalach chyba, co? Chociaż... O, patrz!
Teraz już wie.
<laughs>
Uwaga, ale jeszcze Lycans nie ma informacji.
Tak.
To jeszcze nie jest ten moment.
Za chwilę. Trzy...
Jeszcze nie teraz.
Jeszcze, jeszcze teraz.
Jeszcze chwila.
Już się zorientowali chyba.
Jeszcze nie.
Chociaż nie.
Jeszcze chwila.
Jeszcze... O nie, o nie, dobra, nie, nie, kończmy, kończmy tę połówkę.
Jeszcze. O! I teraz chyba już wiedzą.
Panowie. Nie no.
Nie musieliśmy tego oglądać, ten Mołotow, ten zapalający, no niestety, no ale zdarza się. Tu oczywiście nie ma czasu, no snax to ugrał. On wiedział, że będą kłopoty na bombsite B kolegów, stąd paka poszła na bombsite A. To ten mastermind Snaxa, trzynaście dwa dla Anonymo, z ogromnymi problemami. Na Mirażu oberwali do dwóch, na Inferno kto wie, czy nie zobaczymy powtórki, bo przy takim rezultacie to jest faktycznie w zasięgu zawodników Anonymo. A teraz snax, skrócenie pozycji na środku, chociaż to na razie Innocent obrywa, no ale to snax daje pierwszego fraga. Ten jeszcze chciał wy wywalczyć więcej, chociaż teraz świetny rewanż od zawodników The Lycans. Jest przewaga, ale pamiętajmy o tym, że oni taką przewagę mieli nawet kilka razy w pierwszej części, a mimo wszystko tę rundę przegrywali. Także ja nie skreślam Anonymo w tej rundzie, bo już Demo wyrównuje, a The Lycans jeszcze chce się strzelać na środku, szczególnie Wierzba, także tutaj może być problem, chociaż nie, Wierzba zgarnia fraga i wydaje się, że teraz jest kontrola tylko po czyjej stronie.
No właśnie, I M D pestkuje sobie z tymi dualami. Gdzieś tam stwarza zamieszanie po to, by kolega miał ułatwione zadanie. Dorzucony ten błyskowy no i Demo, który wydaje się, że ma w teorii okazję, by wskoczyć do tego B S a. Na razie jednak no i stara się to ładnie wybronić. I M D zostaje sam, I M D walczy, ale Lipton na szczęście błędu nie popełnia. Wiemy, że spis...
No oczywiście, tak, kilka takich wcelowań jak najbardziej, a teraz wcelował się Wierzba i to jest dobry początek od The Lycans, no ale Innocent już go kontruje. Snajper poleciał tam sam. Także od razu Anonymo odzyskuje tę pozycję na mapie, a Innocent jeszcze przez Smoke'a łapie Noisa. No widać, że sobie nic z tego nie zrobił zawodnik, który zgarnął Ace'a na tej mapie. Oj, Freo, bardzo blisko, Innocent odwrócony od tego flasha, ale oczywiście Freo był dużo szybciej na pozycji. Także darmowy frag dla The Lycans. Snax teraz bliziutko i faktycznie dobija przeciwnika. No taka dosyć nietypowa walka, bo tam cały czas tak jeden za jednego, ale no i tak ostatecznie to Anonymo z przewagą jednej osoby. Teraz jeszcze Demo powiększa tę przewagę i Łukasz łapie Snaxa. Bomba cały czas w jego zasięgu, więc tutaj ma mnóstwo możliwości ostatni z zawodników. Czasu pozostało sporo. Rywale są rozdzieleni. Jeden na A, drugi na B. No i Demo obawia się, że to będzie podejście pod jego B S, ale Łukasz już widzimy, że podchodzi bananem, że już tutaj będzie atakował Kylara. No, patrząc na formę indywidualną na Inferno, wiemy, że Demo miał te problemy. To jest jedyny zawodnik, który gdzieś nie ma tego na plusie. No I M D jeszcze remisowo, ale może i z Kylarem się uda, chociaż no, Łukasz za chwilę może nie mieć tak dużo czasu. dwadzieścia sekund, w sumie jest Mołotow, ale na razie trójki niesprawdzane. Teraz też podejście pod ciemnie. Tutaj właśnie kylar, no ale ten odwrócony i Łukasz cały czas ma szansę, żeby to wygrać.
No dziwna sprawa, że kylar nawet nie chciał się Wcelować w samą miejscówkę. No i Demo już usłyszany. Dla Łukasza jest to kolosalna przewaga, no ale niestety dla niego Demo ma zestaw granatów. Czym szybciej poleci ten smok, tym oczywiście lepiej dla gracza C T, który spodziewa się, że Łukasz jest w tym miejscu. Niemniej jednak Lycans jeszcze walczy i cały...
No i I M D chyba właśnie widział rywala, ale mimo wszystko to Noise już zgarnia pierwszą eliminację. Snajperka jednak podniesiona przez Innocenta, więc cały czas ten banan będzie zabezpieczony, a w międzyczasie Demo łapie Łukasza na balkonie. Także mamy podobną sytuację jak w tej poprzedniej rundzie. Wtedy akurat więcej walki na bananie, no ale Innocent na tym bananie wciąż pozostaje. Wierzba wykasowany i The Lycans nie ma w tym momencie swojego snajpera. A to oczywiście Innocent jako ten snajper C T może czuć się bardzo pewnie, no ale w międzyczasie Demo pada na ziemię, więc teraz na bombsite A zostaje tylko kylar. Ten głęboko wie, że ten dystans musi być bardzo bliski do rywala, żeby ta szansa na zdobycie eliminacji była duża, chociaż w międzyczasie już Innocent przejął środek, bo The Lycans owszem przyjmuje ten B S A, ale wolno i raczej od strony domku. Także cały czas spore nadzieje dla Anonymo. Kylar teraz jeszcze buduje przewagę. Do tego próbuje się utrzymać w bombsite. Kylar z takiego dystansu na raty. Już jest wsparcie kolegów i teraz walczy tylko Lipton. No ale mało czasu, bo dwadzieścia sekund. Bomba też nawet nie podniesiona i do tego rywale uzbrojeni. I ten shotgun, i ta snajperka. Innocent cały czas prowokuje, ale Lipton spodziewa się tego, że rywal będzie na dywanach, chociaż trzeba na pewno. Snax to kończy. Shotguny, snajperka, dwa digle. Tak, ma jeszcze swoje. No to będzie ciekawe. Znaczy, może wcale nie będzie to miało znaczenia, ale liczę na to, że będzie miało, że coś tam zobaczymy. Chociaż przy takiej grze obawiam się, że niekoniecznie, bo I M D i tak się tutaj wychyla jako snajper.
No na razie to faktycznie nie zadziałało, no ale za moment tak jest.
Teraz.
Próba ciągłego wrzucania się na B. Na razie zbyt popularne te zagrywki jeszcze nie są, no ale chcą je spopularyzować gracza Anonymo. Chociaż na tej światowej scenie już widziałem, że Astralis jakieś kombinacje z tymi granatami miało właśnie jeżeli chodzi o różne warianty nade'ów na środek. No ale tyle sobie jeszcze pogadałem w końcówce, bo oczywiście